Dotyczy ten proces? Proces dotyczy słynnego zgaszenia świec hanukijowych w Sejmie w 2023 roku i szeregu jeszcze innych spraw. Grzegorz Braun idzie do niezawisłego sądu z całym pakietem oskarżeń. Niezawisła apolityczna prokuratura okręgowa w Warszawie akt oskarżenia przeciwko niemu skierowała 23 lipca i obejmuje on, proszę Państwa, aż 7 czynów zabronionych. I teraz pokażę Państwu, za jakie to <laughs> przestępstwa stanie przed niezawisłym sądem Grzegorz Braun. Otóż pierwsze przestępstwo, najgłośniejsze, to jest cytat z aktu oskarżenia. W trakcie uroczystości w Sejmie, używając gaśnicy, zgasił świecę hanukową, czym publicznie znieważył grupę ludności z powodu jej przynależności wyznaniowej poprzez wypowiadanie słów tacy jak pani to wstyd, nie powinno was być oraz złośliwe przeszkodzenie publicznemu wykonywaniu aktu religijnego, zapalenia świec w świeczniku Hanuki i publiczne znieważenie przedmiotu czci religijnej. Taki jest bardzo poważny zarzut przeciwko Grzegorzowi Braunowi. Prokuratura tłumaczy tym, że poprzez zgaszenie przy użyciu gaśnicy zapalonych świec w świeczniku Hanuki obraził uczucia religijne wyznawców judaizmu. No i przy okazji jest też drugi czyn, bo znowu cytat będzie z aktu oskarżenia tejże apolitycznej prokuratury. To jest tak. W związku z podjętą przez jedną z osób interwencją na rzecz ochrony porządku publicznego skierował na nią strumień gaśnicy z substancją proszkową, co spowodowało naruszenie jej nietykalności cielesnej i lekki uszczerbek na zdrowiu. No ale to, jak mówię, tylko jeden czyn, ten najgłośniejszy. Cóż takiego jeszcze zarzuca apolityczna prokuratora Grzegorzowi Braunowi? Ano, zdarzenie z maja 2023 roku w niemieckim Instytucie Historycznym, gdzie zdaniem prokuratury Grzegorz Braun uszkodził mienie i zablokował wykład profesora Jana Grabowskiego o Holokauście. Zwróćcie Państwo uwagę, że kłamstwa profesora Grabowskiego, wybitnego moralnego makarła, człowieka, który robi karierę na opluwaniu własnego narodu i zarabia jeszcze na tym pieniądze, bo przecież to była jedyna szansa dla niego awansu w świecie naukowym, jak pojechał do Kanady i tam, gdyby nie to, to mógłby sobie na uczelni sprzątać, więc wybrał taką drogę, że będzie za pieniądze, nie do końca wiadomo czyje, no ale oficjalnie wypłacane mu przez uniwersytet pod pozorem badań naukowych dowodził, że tu Polacy są sprawcami morderstw na Żydach. To akurat jako rasizm antypolski albo znieważanie Polaków, grupy narodowościowej Polaków poprzez przypisywanie im zabójstwa, masowych zabójstw Żydów, to akurat apolitycznej prokuraturze okręgowej w Warszawie nie przeszkadza.